Capital Sports IPF MAN. To jest gryf na 220 cm, 20 kg wagi. Według specyfikacji ma 200 tysięcy PSI, udźwig statyczny na 980 kg. No jest totalnie zawyżony, ja sądzę, że to jest około 600. Realnie to tak 300 w przysiadzie to sobie da radę, ale na pewno nie jest to gryf profesjonalny. To jest raczej taki solidny średniak z takim zacięciem już na coś lepszego, ale w dość przystępnej cenie. Się zawsze śmieję, że to jest cichy bohater pandemii, bo jak lockdown był, to cały sprzęt wymiotło i był duży problem, żeby w ogóle gryf na FI 29 kupić. Natomiast te modele były cały czas dostępne i miały dość niską cenę 750 zł. W tej chwili to jest okolice 900 zł do 1000, różnie skaczą te ceny na Electronic Star. Na Allegro też można te gryfy tam trafić. To był gryf wyrobiony głównie na rynek niemiecki, więc on jakościowo to jest całkiem niezły. Gryf posiada radełkowanie centralne. Raster to jest 1,2 mm, głębokość jakieś 0,25. Wzór to jest hill, czyli paski stożek. Znacznik jest typowo IPF-owski 81 cm. Innego tutaj nie ma, co jest plusem. Bardziej podkreśla tą charakterystykę tego gryfu, że jest dedykowany do trójboju. Natomiast problem jest taki, że gryf trójbojowy to według mnie powinien mieć zdecydowanie bardziej agresywne radełko, minimum wulkan i najlepiej raster półtorówka. 1.2 to jest takie typowo treningowe dla niewyspecjalizowanych użytkowników i bardziej to wskazuje na taki charakter uniwersalny tego gryfu, typowy taki wół roboczy do siłowni, a nie stricte sprzęt, który może służyć do zabawy w trójboju. Ale nie zmienia to faktu, że to jest gryf ze średniego segmentu w niższej cenie niż typowe gryfy trójbojowe i nie mówiąc już o stricte zawodniczych. Kołnierzyk jest szerszy niż w przypadku typowych zawodniczych, co mają tylko 12 mm, ale jest węższy niż w przypadku standardowych gryfów olimpijskich, takich typowo pod dwubój, które mają około 40 mm. Tu jest jakieś 2,5 cm. Więc powiedzmy taki kompromis pomiędzy tym a tym. Spin jest dość wysoki. To jest spowodowane tym, że ten gryf posiada łożyska igłowe 2, a nie tuleje z mosiądzu czy brązu spiekanego. Jest zdecydowanie za duży ten spin, jeśli chodzi o trójbój. Bardziej to wygląda na taki gryf do crossfitu hybrydowy, gdzie ten spin jest wyraźny, ale nie jest tak szybki jak na typowym gryfie dwubojowym. Rękaw jest w całości na twardym chromie. Jest prawidłowo wykonany, wszystko jest ok.
Jest delikatna faktura, taka ząbkowana. Gryf nie jest stoczony na gładko. Ale nie jest to taka faktura, jak typowo jest nanoszona z ząbkowaniem na niektórych gryfach. To jest taki zdecydowanie płytsza faktura niż te, które faktycznie są fakturowane, ale gładki on nie jest.
Nie wiedzieć czemu posiada łożysko igłowe, pomimo tego, że jest power barem. Tych łożysk są łącznie dwa, jedno z tyłu, drugie z przodu. Ewidentnie spin rękawa jest dużo wyższy niż w przypadku tulei ślizgowych, ale mniejszy niż w przypadku gryfu dwubojowego, który tych łożysk posiada przynajmniej 4 do 5 nawet. Nie wiem, jak to traktować, raczej jest to wada. Jeżeli to rozpatrujemy ten gryf jako typowy power bar, to on powinien mieć tuleje i ten spin jak najmniejszy. Z drugiej strony to według mnie to tego gryfu nie dyskwalifikuje jakoś. Masa osób ćwiczy na normalnych gryfach olimpijskich i nie robi z tego problemu. Natomiast no to jest gryf ze średniego segmentu, typowa treningówka, która nie ma nic wspólnego z powerbarem zawodniczym. Można go rozpatrywać co najwyżej jako substytut powerbara takiego treningowego.
No do kogo jest skierowany ten gryf? Raczej dla osób początkujących, adeptów trójboju, którzy dopiero pierwsze kroki stawiają. To może być też świetny gryf na siłownię, na takiego woła roboczego, który będzie dość uniwersalny. Nawet do zwykłej kulturystyki to ja nie polecam w ogóle gryfów olimpijskich na FI 28 ze względu na to, że mają zbyt dużą sprężystość. Minimum FI 28,5, taki hybrydowy pręt, to zaczyna dopiero spełniać zadanie. A jednak bym celował w tą średnicę stricte trójbojową FI 29 pełne. Takie pręty są dużo bardziej sztywne i te gryfy lepiej spełniają zadanie. To jest całkiem dobry gryf właśnie na uzupełnienie sprzętu w siłowni, żeby więcej leżało, a żeby też się nie wkopywać w koszty i sobie kasę ewentualnie odłożyć na jakiś model stricte zawodniczy, choćby z certyfikatem. Zwykłym osobom ten gryf to w zupełności wystarczy. Największą wadą to jest to płytkie radełko, ale to też zależy od osoby. Mi to osobiście bardzo przeszkadza i większości osób nastawionych na trójbój to będzie to przeszkadzało i bym tutaj radził jednak dołożyć trochę kasy i wziąć coś innego. Ale jeśli chodzi o takie zwykłe pakowanie, to to jest jedna z najlepszych opcji, jakie są w ogóle na rynku.